W ostatnich latach nastąpił niesamowity postęp w leczeniu chorych na raka piersi. Nasza cała koncepcja tak naprawdę się zmieniła. Bardzo często stosujemy teraz leczenie przedoperacyjne, które pozwala nam sprawdzić, czy leki, którymi leczymy nasze chore, na ile one działają. Jest grupa pacjentek, są to raki na przykład potrójnie ujemne czy HER2 dodatnie. Jeżeli cały nowotwór zostanie usunięty pod wpływem terapii przedoperacyjnej, wtedy tak naprawdę leczenie uzupełniające to dodatkowe może być mniej intensywne. Niesamowity postęp też dotyczy raka hormonozależnego, czyli tak naprawdę tego podtypu najczęstszego. W tej grupie pacjentek możemy też nasze leczenie dobierać. Jeżeli to są kobiety, które mają wysokie ryzyko nawrotu choroby, można u tych pań zastosować oprócz standardowej chemioterapii, hormonoterapii, też nowoczesną grupę leków, inhibitory CDK4/6. Więc ten postęp na różnych etapach leczenia w różnych grupach naszych pań jest niesamowity. W przypadku hormonozależnego raka piersi najczęściej stosujemy hormonoterapię. Jest to podstawowa grupa terapeutyczna, którą stosujemy u pacjentek chorujących na raka wczesnego, jak również raka przerzutowego. Jeżeli mamy do czynienia z pacjentką leczoną okołooperacyjnie z większym ryzykiem nawrotu choroby, czyli na przykład dużym guzem, cechą złośliwości G3 albo licznymi przerzutowymi węzłami chłonnymi, wtedy najczęściej też sięgamy po chemioterapię. Natomiast po operacji pacjentka ma stosowaną hormonoterapię i od niedawna tak naprawdę można stosować dodatkowe leki. Jednym z leków zarejestrowanych w tym wskazaniu jest abemacyklib. Jest to inhibitor CDK4/6, czyli taki lek, po który ja często sięgam w przypadku choroby przerzutowej. Duża druga grupa pacjentek chorujących na raka hormonozależnego to są pacjentki, które leczymy z powodu choroby uogólnionej. W tej grupie pań tak naprawdę najczęściej sięgamy po hormonoterapię, którą łączymy z różnymi nowoczesnymi cząstkami. I właśnie taką podstawą leczenia jest tutaj terapia dwulekowa, inhibitory CDK4/6 w połączeniu z hormonoterapią. Wiemy, że łącząc te dwie grupy terapeutyczne, wyniki leczenia pacjentek są zdecydowanie lepsze. Jest to terapia tabletkowa i tutaj wśród leków, które stosujemy, mówiąc o inhibitorach CDK4/6, myślę o trzech preparatach. Jest to abemacyklib, rybocyklib i palbocyklib. Każdy z tych leków możemy łączyć z hormonoterapią, albo z inhibitorem aromatazy, albo z fulwestrantem. U pacjentek, które są przed menopauzą, dodatkowo dołączamy goserelinę. Po pewnym czasie niestety u pań często dochodzi do progresji choroby. Wtedy moje leczenie muszę zamienić, wprowadzić nową grupę terapeutyczną i na przykład dla pacjentek, które mają w guzie mutację PIK3CA, mogę stosować alpelisib w połączeniu z fulwestrantem. W kolejnych liniach leczenia mogę sięgać po kolejne hormonoterapię. Dopiero na pewnym etapie przechodzę do chemioterapii.
W przypadku HER2 dodatniego raka piersi podstawę leczenia ma blokada tego receptora. Jeżeli tego receptora HER2 jest dużo albo występuje amplifikacja genu HER2, wtedy przebieg choroby jest bardziej agresywny. Niesamowitym postępem było wynalezienie leków, które mają za zadanie zniszczenie tego receptora, receptora znajdującego się na komórkach nowotworowych, a tym samym zniszczenie tych komórek. Mamy różne leki. Pierwszym podstawowym, doskonale znanym przez wiele lat jest trastuzumab, który ma formę dożylną, może mieć też formę podskórną. Mamy różne leki biopodobne. Ten lek jest bardzo dobrze znany od wielu lat. Możemy go stosować w raku wczesnym, jak również w chorobie przerzutowej. Drugim lekiem anty-HER2, który poznaliśmy, jest pertuzumab. Pertuzumab, jeżeli stosujemy, stosujemy go łącznie właśnie z trastuzumabem i taka podwójna blokada jest dużo bardziej skuteczna niż terapia pojedynczym lekiem. Podwójną blokadę stosuję w przypadku terapii przedoperacyjnej w połączeniu z chemioterapią. Następnie pacjentka po około półrocznej terapii w połączeniu z chemioterapią jest poddana operacji i w zależności od wyniku badania HistPat, jeżeli znaleziono komórki raka, mogę taką pacjentkę doleczyć trastuzumabem emtanzyną, czyli lekiem, który zawiera również w sobie cząstkę chemioterapii. Jest pewnym koniugatem. Taka roczna terapia pozwala tak naprawdę osiągnąć nam bardzo dobre efekty. Natomiast u części pacjentek występują przerzuty odległe, czyli mówimy o przerzutowym HER2 dodatnim raku piersi. Tutaj mamy uznany standard postępowania, kolejne linie leczenia. W pierwszej linii leczenia najczęściej sięgam właśnie po podwójną blokadę, czyli połączenie pertuzumabu, trastuzumabu z chemioterapią docetakselem. Jeżeli dochodzi do progresji choroby, mogę już dzisiaj sięgać po nowoczesny koniugat trastuzumab deruxtecan. W kolejnych liniach leczenia mamy do dyspozycji TDM1, czyli kolejny koniugat. Może to być lapatynib z kapectabiną albo na przykład tukatynib trastuzumab kapectabina, czyli tych metod leczenia jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. To, co w ostatnim czasie też się zadziało, to możemy stosować sam trastuzumab w połączeniu z różnymi lekami cytotoksycznymi. Czyli widać, że wachlarz możliwości jest bardzo, bardzo szeroki. W tym podtypie w przypadku choroby przerzutowej częściej występują przerzuty do mózgu, natomiast stosowanie tych bardzo aktywnych leków często pozwala pomóc naszym pacjentkom na długi czas. W przypadku leczenia pacjentek chorujących na potrójnie ujemnego raka piersi bardzo często sięgam po chemioterapię przedoperacyjną. Jest to dosyć intensywne leczenie, które składa się z chemii czerwonej, chemioterapii białej, dołączam jeszcze do tego karboplatynę, natomiast od pewnego momentu możemy też stosować, dołączać immunoterapię. Dotyczy to pacjentek w drugim, trzecim stopniu zaawansowania.
Kiedy do chemioterapii przedoperacyjnej dołączamy taką terapię, ale to leczenie również kontynuujemy w leczeniu uzupełniającym. Taka terapia wielolekowa pozwala nam osiągnąć u większości pań, u zdecydowanie większej liczby niż dawniej, patologiczną całkowitą odpowiedź. Następnie pacjentka poddawana jest operacji i w zależności od tego, co znajdziemy w materiale z operacji, tak nasze leczenie uzupełniające może wyglądać różnie. Terapia, jeśli chodzi o immunoterapię, jest kontynuowana do roku, czyli również w leczeniu uzupełniającym, bez względu na to, czy osiągnięto patologiczną całkowitą odpowiedź bądź nie. Natomiast u pań z chorobą resztkową dodatkowo można stosować na przykład chemioterapię tabletkową kapecytabinę, czyli to leczenie jest naprawdę intensywne. Natomiast kiedy myślę o leczeniu chorych z przerzutami, pacjentek chorujących na potrójnie ujemnego raka piersi, to tutaj leczenie w ostatnim czasie bardzo się zmieniło. To, co możemy robić, to w przypadku pierwszej linii leczenia stosować u części pań immunoterapię w połączeniu z chemioterapią. Takie leczenie jest bardziej skuteczne, natomiast to, co jest niezwykle istotne, musi tutaj być i ekspresja PDL1. Jeżeli taka ekspresja występuje, wtedy immunoterapia ma sens, żeby ją dołączyć. Mogę również stosować inhibitory PARP. Jest to taka grupa leków dedykowana pacjentkom, nosicielkom mutacji BRCA, które wśród pań chorujących na raka potrójnie ujemnego też się znajdują. Jeżeli pod wpływem tej terapii albo standardowej zwykłej chemioterapii dojdzie do progresji choroby, w drugiej linii leczenia na przykład mogę stosować bardzo nowoczesny koniugat sacituzumab govitecan. Więc te nasze możliwości leczenia bardzo się poprawiły. Możemy stosować przeróżne nowoczesne terapie, które poprawiają rokowanie naszych pań. Od niedawna wyróżniamy raki piersi HER2 low, czyli takie raki, które mają niską ekspresję receptora HER2. Dotychczas standardem postępowania było dzielenie raków piersi na dwie grupy: raki HER2 dodatnie i HER2 ujemne. Natomiast od pewnego czasu widzimy ten środek, czyli są to takie nowotwory, raki piersi, w których receptor HER2 określamy jako ekspresję na 1+ bądź 2 plusy, ale z wynikiem FISH negatywnym. I tak naprawdę ten HER2 low, podtyp, występuje bardzo często. Dotyczy on pacjentek chorujących i zarówno na raka potrójnie ujemnego, jak i hormonozależnego, ale właśnie z tą niską ekspresją receptora HER2. Ma to znaczenie kliniczne, dlatego że wykazano, że jeżeli są raki HER2 low i są leczone pacjentki nowoczesnym koniugatem trastuzumabem deruxtekanem w przypadku choroby przerzutowej, to takie leczenie jest dużo bardziej skuteczne niż klasyczna chemioterapia. Więc od bardzo niedługiego czasu mamy tak naprawdę kolejny biologiczny podtyp raka piersi, rak HER2 low.
U części pacjentek chorujących na raka piersi zawsze musimy pomyśleć o mutacji genetycznej, czy taka mutacja występuje. Myślę tutaj przede wszystkim o genach BRCA1, BRCA2. Dwie podstawowe grupy pacjentek, u których należy zlecić badania genetyczne, są to młode pacjentki chorujące na raka piersi poniżej 40 roku życia. Niektórzy się zastanawiają, czy na przykład panie poniżej 50 takie badania powinny mieć wykonane. Druga bardzo ważna grupa to są panie chorujące na raka potrójnie ujemnego. Kolejna grupa osób, które powinny mieć takie badania wykonane, to są obustronne raki piersi. Jeżeli ktoś w przeszłości chorował na raka jajnika, jeżeli w rodzinie są liczne obciążenia właśnie rakiem piersi, rakiem jajnika, na pewno badania genetyczne wtedy trzeba wykonać. Samo badanie polega tak naprawdę na oddaniu krwi i w tej krwi szukamy mutacji genów BRCA1, BRCA2. Na wynik troszkę czekamy, czasami to są tygodnie, czasami nawet do 3 miesięcy, ale ten wynik może być naprawdę kluczowy. Mam wpływ nie tylko na wybór operacji, bo paniom, które są nosicielkami mutacji BRCA, można proponować leczenie operacyjne, które zmniejsza ryzyko wystąpienia na przykład raka w drugiej piersi, ale ma to również znaczenie dla mnie, dla onkologa. W przypadku leczenia systemowego mogę decydować się na stosowanie terapii, które są dedykowane paniom, które mają mutację BRCA. Dotyczy to pacjentek chorujących na raka potrójnie ujemnego i hormonozależnego, czyli takie raki, które są HER2 ujemne. W programie lekowym mamy jak najbardziej takie leczenie dostępne. Myślę o leku olaparibie, który jest stosowany w przypadku wysokiego ryzyka nawrotu choroby, właśnie w rakach HER2 ujemnych, jak również dwa inhibitory PARP w przypadku rozsiewu. Dotyczy to, znowu mówię, raków HER2 ujemnych. Panie, które mają mutację BRCA1 lub 2 i tu są dwa leki, jest to olaparib i talazoparib. Ale żeby takie terapie można było zastosować, najpierw trzeba wykonać badania genetyczne. W przypadku tylko wyniku dodatniego takie leczenie jest skuteczne. Z biegiem lat pacjentki, które do nas przychodzą na leczenie, są dużo lepiej wyedukowane, bardziej świadome różnych możliwości terapeutycznych, które możemy u nich zastosować. Wtedy wybór terapii jest na pewno dużo lepszy, bo pacjentka, która jest świadoma, dlaczego konkretną terapię chce mieć zastosowaną, dlaczego to leczenie potrzebne jest i jak długo czasami ta nasza terapia trwa, wtedy z taką pacjentką zdecydowanie lepiej się współpracuje. Bo tak naprawdę nasze teraz leczenie to nie jest tylko rozpisanie pewnej terapii i pacjentka biernie podąża za naszymi wyborami, ale często to jest tak naprawdę wspólny wybór, który ma za zadanie otrzymać jak najlepsze wyniki leczenia naszych pacjentek. Więc też ten wkład organizacji pacjenckich, które mają niesamowitą moc edukują pacjentki, jest bardzo ważny i wtedy kobiety, które do nas przychodzą, mają zdecydowanie większą świadomość podejmowanych decyzji terapeutycznych, co dla nas onkologów jest zdecydowanie lepsze. W ostatnim czasie bardzo dużo dzieje się w przypadku raka piersi i terapii koniugatami. To, gdzie ja widzę pewne zmiany, co może jeszcze się zmienić, opowiadałam Państwu, że te terapie, które stosujemy, są bardzo już indywidualnie dobierane, natomiast nowoczesne terapie, które są teraz sprawdzane, to są koniugaty. Badań klinicznych z taką grupą terapeutyczną jest teraz bardzo dużo. Dotyczą one tak naprawdę każdej grupy pacjentek, czy to raki hormonozależne, HER2 dodatnie, potrójnie ujemne, więc widać, że ten postęp, który następuje, to są właśnie koniugaty. Więc jest to niesamowita dziedzina onkologii, która bardzo intensywnie się rozwija i na pewno za 5 lat tych koniugatów będziemy mieć niesamowicie dużo. Co za tym idzie, tak naprawdę wyniki leczenia pacjentek będą zdecydowanie lepsze, więc bardzo ciekawe czasy przed nami. Ja z niesamowitą radością śledzę kolejne kongresy, kolejne doniesienia, które nam mówią, że możemy leczyć lepiej nasze panie.